Dobrze, w dzisiejszym odcinku Rysiaczek XD będzie grał na gitarze. Bo to było ustalone zawsze, tak? Ale że Rysiaczek XD nie potrafi grać na gitarze, to nie będzie grał na gitarze.
Będzie, będzie.
Nie. Jedz świńskie nóżki. Grasz jak typowy Rysiaczek Edward. Bu. Bu.
Koniec!
Bu! Już nawet pan Lemur gra od ciebie lepiej. Bu! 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 Rysiaczek śmierdziaszek, Rysiaczek śmierdziaszek. Poszedł dziś do sklepu, ale nie miał pieniędzy, bo był biedakiem, la la la.
Teraz będzie grał na gitarze pan Bruno. Tu, tu, tu. The Voice of Kids. Ciao! Od drugiej strony. Buuu!